Dzień dobry kochane, zapraszam na przegląd nowości do sklepu Action. Na początku zaczynam od tych cudownych szklanek. To są szklanki z pokrywką oraz ze słomką. A jak widzicie, mamy na nich nadrukowane przepisy na drinki. Uważam, że to jest bardzo fajny gadżet, który na pewno sprawdzi się na przykład na letnich grillach. E, Za taką szklaneczkę płacimy niecałe dwanaście złotych. Dostępne są trzy wersje. Napiszcie proszę w komentarzu, jak one Wam się podobają. A teraz prezentuję Wam produkty, które będą totalnymi hitami. Są to produkty samoopalające. Em, tutaj akurat mam chusteczki samoopalające za jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W środku znajduje się pięć sztuk, natomiast ta woda jest naprawdę fenomenalna. Sama zakupiłam ją do testów, ponieważ widziałam wiele pozytywnych recenzji. Kosztuje jedenaście złotych i czterdzieści pięć groszy, a mamy tutaj pojemność stu pięćdziesięciu mililitrów. Dostępny jest również żel za niecałe trzynaście złotych. Kolejna rzecz, która mi wpadła w oko, to taka opaska przeciw komarom. Jest to naprawdę bardzo ciekawy gadżet i przyznam szczerze, że wcześniej tego w sklepach Action nie widziałam. Za taką opaskę płacimy trzy złote i czterdzieści pięć groszy. Jeżeli oczywiście miałyście już z takim gadżetem do czynienia, to napiszcie, czy takie rzeczy się sprawdzają, czy też klasyczny spray jest o wiele lepszy. A kolejna rzecz, która wpadła mi w oko, to taki balsam do ust z S P F trzydzieści. Uważam, że to jest bardzo fajny gadżet, który warto w okresie wakacyjnym mieć w swojej torebce, ale myślę, że też warto taką pomadkę ochronną, e, zabrać ze sobą na wakacje. E, następnie przechodzimy sobie do działu ogrodowego, na którym mamy kolejne fantastyczne produkty. Są dostępne między innymi nowe lampy solarne. Za sztukę płacimy niecałe osiemnaście złotych. Mamy również taką lampę L E D, to jest lampa podłogowa wykonana ze stali nierdzewnej za niecałe szesnaście złotych. A tutaj są również takie lampy solarne. E, w opakowaniu mamy cztery sztuki i za cały zestaw płacimy niecałe dwadzieścia trzy złote. Dostępne są, e, dwie wersje, jeżeli chodzi o wzór. Kolejna nowość to pastelowe zegarki za siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Są to zegarki z funkcją budzika.
Nowość, która zdecydowanie skradła moje serce, to te cudowne koce. Bardzo mi się one spodobały i zdecydowanie muszę skusić się na taki egzemplarz, ponieważ uważam, że tego typu koc świetnie sprawdzi się na meble tarasowe, żeby wykorzystać go na chłodne letnie wieczory. Taki koc kosztuje trzydzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jego wymiary to sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt centymetrów. Dostępny jest kolor beżowy, brązowy oraz szary. Ja prawdopodobnie skuszę się na tą szarość, chociaż nie ukrywam, że beż również wpadł mi w oko. W nowościach znalazłam również nowe, bardzo ładne poszewki. Są to poszewki w paski. Dostępna jest beżowa oraz szara wersja kolorystyczna. Jak wiecie, takie paskowane elementy są teraz obecnie bardzo modne. Ale w oko wpadły mi również takie dekoracyjne kolumny. One bardzo mi się podobają. Kosztują siedemdziesiąt dziewięć złotych. Mamy dwie sztuki i jak widzicie, są one w kolorze białym z dodatkiem drewna. Tutaj mam również nowe świece zapachowe w żebrowanym szkle, ale nie ukrywam, że kojarzą mi się one z jesienią. W każdym razie kolejna bardzo fajna nowość to taka etażerka dwupoziomowa, która myślę, że świetnie sprawdzi się we wnętrzach w stylu boho. Ona kosztuje niecałe trzydzieści złotych. Wielu z Was spodobają się również te piękne drewniane ramki na zdjęcia. One są naprawdę całkiem spore, są ślicznie wykonane, a za sztukę płacimy niecałe dwadzieścia pięć złotych. Na półkach w Action pojawiły się również nowe metalowe lampiony dostępne w trzech kolorach. Ten beżowy oczywiście skradł moje serce. Za jeden lampion płacimy dwadzieścia jeden złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jak widzicie, w środku jest również szklany świecznik właśnie na tea lighty. A tutaj również znalazłam nowe globusy w dwóch wersjach kolorystycznych. One są na drewnianej podstawie, mają złote wykończenie i kosztują niecałe siedemdziesiąt pięć złotych. Powiem szczerze, że są naprawdę bardzo duże i pięknie prezentowały się na półce. Teraz, kochane, zabieram Was na dział beauty, na którym znalazłam takie urocze szczotki do włosów w kształcie jednorożca. Uważam, że to jest super gadżet do torebki, a kosztuje tylko sześć złotych i dwadzieścia pięć groszy. Tak więc myślę, że warto się jest na taką szczotkę skusić. A teraz pokażę Wam rzecz, która skradła moje serce. Mam wrażenie, że często powtarzam to w tym filmiku, ale naprawdę wiele nowości mi przypadło do gustu. W każdym razie są to pozłacane bransoletki na kostkę za jedyne siedem złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy. To jest naprawdę fantastyczna okazja cenowa.
Dostępne są cztery wzory i na pewno się skuszę na jeden z nich. Muszę w najbliższym czasie nagrać dla Was haul z Action i pokazać Wam, na co się zdecydowałam i co z moich przeglądów zakupiłam. Napiszcie proszę w komentarzu, czy chciałybyście taki haul zobaczyć. W każdym razie no ja w tych bransoletkach jestem naprawdę zakochana. Tak jak mówiłam, to jest stal szlachetna, pozłacana osiemnastokaratowym złotem. Mamy również klasyczne bransoletki i co prawda one również są wykonane ze stali szlachetnej, natomiast nie są pozłacane, tak więc zwracajcie uwagę na informacje na opakowaniu. Te bransoletki są również przepiękne i kosztują tylko dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, a z tej serii również mamy łańcuszki wraz z zawieszką. Na końcu, kochane, chciałam Wam pokazać nowe maski z glinką. One kosztują siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dostępne są dwa rodzaje. Oczywiście dla zainteresowanych zostawiam skład produktu. Możecie oczywiście napisać w komentarzu, czy warto jest taką maskę kupić, czy też niekoniecznie. Ja już kiedyś pokazywałam Wam te maski tutaj po prawej stronie w takich opakowaniach, więc je na pewno znacie z mojego kanału. A tymczasem, kochane, kończę dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że coś wpadło Wam w oko, bo jak widzicie, mi kilka rzeczy zdecydowanie przypadło do gustu. Dziękuję za oglądanie i widzimy się już jutro w kolejnym przeglądzie. Do zobaczenia, pa!